Mmm, ale pięknie pachnie. Tylko pozazdrościć, zobaczcie. Cztery są takie duże, bardzo duże. I pięć będzie mniejszych. Cytryna, dużo czosnku widzicie jest pokrojonego. Jest też bardzo ostre chili. Zapewniam, że wszystkim Wam by smakowało. Bo tak zrobione garnele, znaczy się krewetki, tak przyrządzone, na pewno wszyscy by polubili. Soli trochę. Spartańskie warunki, jak widzicie, bo na działce jesteśmy w ogrodzie. Te grube są na razie same tutaj, dlatego że one potrzebują trochę więcej czasu. I teraz małe, no małe, takie małe to one też nie są, ale widzicie, ale są dużo mniejsze.
I tak prosto z patelni bułeczką nabierać ten tłuszcz z tym czosnkiem i tą cytrynkę, to jest pyszne. I do tego te garnele. Mm, no krewetki u was się nazywały. Nie wiem, jak was namówić, tych, którzy nie lubią, ale tak przyrządzone na pewno by wam smakowały. Nie będę przerywała nagrywania, tylko od początku do końca zobaczycie, ile czasu potrzeba na przyrządzenie takich krewetek. Zobaczycie, ile czasu te duże, bo one prędzej były włożone, i ile czasu za-, potrzebują te małe. Palnik nie jest zupełnie wysoko ustawiony. Jakie one grube są, te duże. Jeszcze żyją.
No, pokażę Wam trochę z mojego tarasu. Widzicie drzewa, tam mamy dzisiaj bardzo duży wiatr. No i teraz troszeczkę będą pod przykryciem. Jak robimy tylko te małe, to nigdy nie są przykryte. One bardzo szybko dochodzą, ale przez te duże to jednak potrzeba więcej czasu. No. Są odstawione teraz już na zimnym palniku stoją. Kann man essen?
Nein, noch nicht fertig.
Mhm. No, karetka jedzie gdzieś.
Okay.
Starczy?
Ja, das ist, kannst aufhören zu filmen. Ist fertig gebraten. Es steht jetzt nur noch auf der Platte. Es steht alles fertig.
No i gotowe. Wyłączam się, bo już teraz będą zdejmowane i stawiane na stół. Smacznego życzę wszystkim, którzy zabierają się do jedzenia. No i polecam tym, którzy jeszcze nigdy nie jedli. Pozdrawiam. Pa! No więc, moi kochani, tyle zostało. Tutaj są te skorupy, a tutaj są jeszcze trzy z tych małych i jedna duża. Nie daliśmy razem z, rady z moim mężem. To jest co prawda nie greckie danie, a hiszpańskie. Hiszpański przepis, ale polecam Wam, y, polecam Wam kanał Bliźniaki z Grecji. Tak się nazywa ten kanał, Bliźniaki z Grecji. Jest to chłopak i dziewczyna. Podlotki zaczynają dopiero, więc potrzebne jest im wsparcie. I mają bardzo ciekawe, fajne filmiki właśnie też z Grecji i o obyczajach greckich i tak dalej. Więc polecam Wam, na pewno się ucieszą, wsparcie jest im potrzebne. Bardzo sympatyczna para. Chłopiec i dziewczynka, bliźniacy. No, rzadko się to zdarza, ale zdarza się i pięknie. Gratulacje dla rodziców. No i trzymajcie się, kochani. Polecam też to danie, tak samo jak i ten kanał, kanał Bliźniaki, Bliźniaki z Grecji. Nie zapomnijcie i subskrybujcie go. Pa, pa.